Lud pracujący miast i W S I z niepokojem obserwuje rozwój sytuacji na Krymie. Jest to jednak niepokój niczym nieuzasadniony, bo nawet małe dzieci wiedzą, że wojna nam nie grozi. Mówi o tym bardzo wyraźnie dokument pod tytułem Strategia Obronności Rzeczpospolitej Polskiej, sporządzony przez Ministerstwo Obrony Narodowej w dwa tysiące dziewiątym roku. Można w nim przeczytać, że ryzyko konfliktu zbrojnego na dużą skalę zmniejszyło się radykalnie, zaś najpoważniejszymi zagrożeniami pozostają terroryzm międzynarodowy, w tym cyberterroryzm i terroryzm z użyciem broni masowego rażenia. Nic więc dziwnego, że polskie siły zbrojne to jedna trzecia Armii Krajowej. Tak, z taką siłą jesteśmy dobrze przygotowani na kolejne wyzwolenie ze strony Rosji Radzieckiej. By żyło się lepiej! By żyło się lepiej wszystkim!